Bracia, niech grzech nie króluje w waszym śmiertelnym ciele, poddając was swoim pożądliwościom. Nie oddawajcie też członków waszych jako broń nieprawości na służbę grzechowi, ale oddajcie się na służbę Bogu jako ci, którzy ze śmierci przeszli do życia, i członki wasze oddajcie jako broń sprawiedliwości na służbę Bogu. Albowiem grzech nie powinien nad wami panować, skoro nie jesteście poddani prawu, lecz łasce. Jaki stąd wniosek? Czy mamy dalej grzeszyć, dlatego że nie jesteśmy już poddani prawu, lecz łasce? Żadną miarą. Czyż nie wiecie, że jeśli oddajecie samych siebie jako niewolników pod posłuszeństwo, jesteście niewolnikami tego, komu dajecie posłuch? Bądź niewolnikami grzechu, co wiedzie do śmierci, bądź posłuszeństwa, co wiedzie do sprawiedliwości. Dzięki jednak niech będą Bogu za to, że gdy byliście niewolnikami grzechu, daliście z serca posłuch nakazom tej nauki, której was oddano, a uwolnieni od grzechu oddaliście się w niewolę sprawiedliwości. Bardzo ciekawa myśl. My zawsze jesteśmy niewolnikami, my zawsze jesteśmy sługami. I o tym dzisiaj też jest Ewangelia, ale na razie zatrzymają się na pierwszym czytaniu. Paweł mówi, jeżeli przestaliście być niewolnikami grzechu, staliście się niewolnikami sprawiedliwości, niewolnikami Boga. Wybierajcie, komu chcemy, chcecie służyć, czyimi chcecie być niewolnikami. Niewolnik to brzmi może niezbyt ciekawie, sługa już trochę lepiej, ale my czasami mamy takie ambicje, chcemy, ja chcę być wielkim, ja chcę być pierwszym, ja chcę być najważniejszym. A nie, zawsze jesteśmy komuś poddani, zawsze jesteśmy w jakiejś niewoli, w jakiejś służbie. Na przykład jak człowiek idzie do szkoły, wybiera szkołę, ale jak już wejdzie do tej szkoły, to musi robić to, co w tej szkole mu mówią. Jak ktoś idzie do pracy, to sam wybiera sobie, gdzie chce pracować, ale musi robić to, co mu powiedzą. Jak ktoś zakłada rodzinę, to nie może sobie żyć tak jak człowiek bez rodziny. Musi się troszczyć i być według pe- pewnych zasad razem z tą rodziną i dla tej rodziny. Jeśli ktoś jest księdzem, to nie może sobie robić, co chce, ale powinien służyć tak, jak służy ksiądz i być z tymi ludźmi dla tych ludzi, być z Kościołem i dla Kościoła. Więc my sobie wybieramy, komu chcemy służyć, komu chcemy być podwładni, ale jesteśmy zawsze podwładni. I to jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać, że my nie jesteśmy zawsze, albo w ogóle nie jesteśmy najważniejsi. Zawsze wybieramy jakąś służbę i to jest dobre, bo oczywiście możemy nie służyć, możemy żyć tylko dla siebie, ale to jest życie bez sensu, to jest życie puste, to jest życie, które prowadzi donikąd. Więc dzisiaj Paweł nam przypomina o tym, jesteście sługami, wybierajcie, komu chcecie służyć. I okazuje się, że jeżeli służymy Bogu, to my nie czujemy się niewolnikami. Jeżeli służymy na przykład swojej rodzinie czy Kościołowi jako ksiądz, my nie czujemy się niewolnikami, chociaż musimy wypełniać coś, co jest nam zadane.
Ale my to robimy z radością, my to robimy z miłością i nie czujemy się tym zniewoleni. Ale jeżeli popadamy pod jakieś zniewolenie zła, grzechu, zaczyna się być jakieś uzależnienie, jakaś niewola czegoś złego, my to czujemy, z tym nie, nie jest nam dobrze, z, z tym nie jesteśmy spokojni. Więc wybierajmy to dobre służenie, to, to dobre niewolnictwo, można powiedzieć. Może nieprzyjemnie słyszeć to słowo, ale dlaczego by nie? Jeżeli to jest dobre, ja mogę być niewolnikiem. Dziś jest wspomnienie świętego Jana Pawła drugiego. Pamiętamy jego hasło totus tuus. Totus tuus, ego sum et omnia mea tua sunt. Cały Twój i wszystko, co moje, jest Twoje. Zwłaszcza oddawał to Matce Bożej, ale przez nią też Jezusowi, przez nią Bogu. Więc on określił się w tym haśle swoim: jestem sługą, chcę być sługą, chcę być niewolnikiem, chcę służyć. I był temu wiernym. I dlatego dziś jest wielkim świętym. Patrzymy na niego jak na wielkiego świętego, bo on był wiernym temu swojemu hasłu, które sobie wyznaczył. Chcę być sługą, chcę być niewolnikiem. Cały Twój. I bardzo też ciekawa myśl w tym czytaniu, czy mamy dalej grzeszyć, dlatego że nie jesteśmy już poddani prawu, lecz łasce? Żadną miarą. Paweł pokazuje, że to, że jesteśmy uwolnieni od grzechu, od prawa, to nie znaczy, że mamy robić to, co nam się podoba. Mamy nie grzeszyć. To nie jest tak, że my możemy, teraz jestem wolny, więc mogę sobie robić, co mi się podoba, mogę grzeszyć do woli, a i tak będę zbawiony. Nie. Tylko że ja mam mieć inną motywację. Robię to, nie grzeszę nie dlatego, że boję się kary, boję się, że nie będę zbawiony, ale nie grzeszę z wielkiej wdzięczności Bogu za łaskę zbawienia, za to, że Pan Bóg mnie tak ukochał, tyle mi dał i daje, no to ja nie mogę Mu jakoś przykrości sprawiać. Ja to robię w pełnej wolności, wybieram to, że chcę służyć Panu, chcę Mu się poddać całkowicie. Dzisiejsza Ewangelia, Jezus powiedział do swoich uczniów: To rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie złodziej ma przyjść, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Wtedy Piotr zapytał: Panie, czy do nas mówisz tę przypowieść, czy też do wszystkich? Pan odpowiedział: Któż jest owym rządcą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowi nad swoją służbą, żeby na czas wydzielał jej żywność? Szczęśliwy ten sługa, którego Pan powróciwszy zastanie przy tej czynności. Prawdziwie powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli sługa ów powie sobie w duszy: mój Pan ociąga się z powrotem, I zacznie bić sługi i służebnice, a przy tym i jeść, i pić, i upijać się, to nadejdzie pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna, każe go ćwiartować i z niewiernymi wyznaczy mu miejsce. Sługa, który zna wolę swego pana, a nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chłostę. Ten zaś, który nie zna jego woli i uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele zlecono, tym więcej od niego żądać będą. I znów sługa, niewolnik, sługa, który czeka na swojego Pana, który jest zawsze gotowy, że Pan powróci. Znów temat służby, pytanie, jak służyć. I nawet ten, kto jest postawiony nad innymi sługami, jest też sługą, nie przestaje być sługą, czyli ma kogoś nad sobą, ma Pana. To jest odpowiedzialność, czyli być nad kimś, mieć jakichś podwładnych, to nie jest władza, to jest służba, to jest odpowiedzialność. I może ten sługa być tym, który na czas wydziela żywność sługom, czyli on im służy, on się o nich troszczy. Będąc nad nimi, on się o nich troszczy, on im służy. I wtedy, jak Pan wróci, zobaczy go przy tej czynności, że on służy, on troszczy się o innych, którzy są, którzy są mu powierzeni, wtedy dostanie nagrodę. A jeśli on się poczuje już Panem i nie będzie chciał troszczyć się o nich, służyć im, ale będzie myślał tylko o sobie, będzie egoistą, czyli będzie jeść, pić i upijać się, bić sługi i służebnice, to nadejdzie Pan tego sługi i tak dalej. I wtedy będzie kara. On zapomniał, że jest sługą, on się uczynił Panem. On wykorzystywał inne sługi i służebnice, żeby tylko on był szczęśliwy, on był radosny. On nie służył innym, on, on myślał tylko o sobie. Czyli spójrzmy na naszą posługę, nasz, jak my przeżywamy życie, jak my wypełniamy nasze życiowe powołanie. Czy ja służę innym ludziom i myślę o nich, troszczę się o nich i mam w głowie, że ja mam odpowiedzialność za nich przed Panem Bogiem, czy ja myślę tylko o sobie i o żadnej odpowiedzialności nie myślę. Tylko myślę, że mi, mi było teraz fajnie. A że będę odpowiadał przed Panem Bogiem, ja zapominam. Niesamowicie ważne jest to, żeby nie zapominać o odpowiedzialności. O tym, że ja też jestem sługą. Nawet jeżeli mam, można powiedzieć, pod sobą, mam jakichś podwładnych, to to jest moja służba. Ja mam się o nich troszczyć. Też bardzo ciekawa myśl na koniec, bardzo ważne słowa. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele zlecono, tym więcej od niego żądać będą. Czyli to nie jest tak, że sąd będzie Równo. Ktoś coś zrobił, to będą, będzie jednakowo traktowany. Nie. Na przykład popatrzeć na ludzi, którzy nie poznali Boga, nie poznali Ewangelii, a może nawet i nie byli dobrze wychowani, nie mieli jakiejś normalnej rodziny, jakiegoś normalnego wychowania, formacji. Oni nie wiedzą, jak postępować i my się czasem porównujemy. O, on tak źle postępuje, tyle zła robi, a ja tu tak jestem dobry. Ale ty więcej otrzymałeś, ja więcej otrzymałem. Tyle, co ja otrzymałem i otrzymuję. I to, że mam Boże Słowo i to, że mam Eucharystię, spowiedź, modlitwę, znam Pana Boga, to ja otrzymałem tyle siły, tyle łaski, że ja muszę być na wyższym poziomie, ode mnie więcej Pan Bóg będzie wymagał. I pytanie, czy może w takim razie, no jeśli takie wymagania, to może ja nie chcę mieć żadnej, nie chcę poznawać, nie chcę mieć jakiejś odpowiedzialności, ja nic nie wiem, nic ode mnie nie wymagajcie. Czy ja podejmuję się ryzyka wejścia na górę? Jak stoimy na nizinie, na jakiejś równej powierzchni, to nawet jak upadniemy, nic się wielkiego nie stanie. Ale jak wejdziemy na górę i upadniemy, to się rozbijemy. I właśnie komu wiele dano. Pytanie, czy ja chcę wejść na górę, ale jak wejdę na górę, to mam takie przeżycia, taki widok, jakiego nigdy nie będę miał, jak będę stał na ziemi. Czyli mam jakąś nagrodę, jakąś radość, ale też mam ryzyko, że mogę się rozbić. Tak jest właśnie w tej odpowiedzialności. Czy ja chcę podejmować się odpowiedzialności, ja chcę wchodzić wyżej, ja chcę jeszcze bardziej Panu Bogu służyć, jeszcze bardziej brać na siebie jakąś odpowiedzialność, wierząc, że Pan Bóg mi pomoże i otrzymam wielką nagrodę i będzie wielka radość, ale ryzyko, jak upadnę, jak nie wytrzymam, jak gdzieś nie dam sobie rady, to odpowiedzialność będzie wielka i kara będzie wielka. Ale czy w takim razie nie chcę żadnej odpowiedzialności, siedzę na, na nizinie? Czy jestem ambitny, ryzykuję i idę do góry? Co wybierasz? Znów przykład Jana Pawła drugiego. To był człowiek ryzyka, to był człowiek, który chciał zdobywać szczyty. I zdobył, jemu się udało. No to prośmy, żeby nam pomógł, żeby i nam się udało. Nie siedźmy na nizinie, pod, idźmy w górę, zdobywajmy szczyty. I na to niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii. A dzisiaj zaczynamy naszą pielgrzymkę do Rzymu. Proszę was o modlitwę. Też będą różne transmisje i różne materiały, które będę też pokazywał tutaj na naszym kanale. I zapraszam was do takiego wirtu- wirtualnego pielgrzymowania razem z nami. I módlcie się za nas, a my za was. Z Panem Bogiem.